Cześć, dzień dobry. Chcę Was dzisiaj nauczyć, jak na ukulele zagrać jedną z najważniejszych piosenek w naszym życiu na naszej polskiej ziemi. To znaczy piosenki sto lat. Zapraszam. To, co usłyszeliście na wstępie, zagrane palcami arpeggio czy fingerstyle, było tak naprawdę zagrane na chwytach takich. C. Może od razu włączymy melodię. C, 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 C. Tu można włączyć amol. Amol, amol, d-moll. Teraz będzie G dur siedem. G siedem, G siedem, G siedem, znowu C dur. Dalej C. C dur, C dur, C dur. I tu jest najtrudniejszy moment, ale nie jest obowiązkowy. Na chwilę wchodzi tutaj E siedem, czyli no, E dur siedem, F. F. G dur siedem, G i C. I najprościej jest rzeczywiście zagrać to dokładnie ruchami tylko w dół. Będę uderzał w struny dokładnie wtedy, kiedy jest sylaba śpiewana. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Czy brzmiało źle? Chyba nie. Oczywiście można to zagrać dając jakieś prawdziwe bicie. Którekolwiek z tych, których uczyliśmy się do tej pory. A przy tej okazji myślę, że spróbuję też pokazać jakieś inne chwyty, bo mi na przykład na tym C było trochę ciężko śpiewać. Zacznijmy od D, a bicie będzie takie. Czyli jest akord D. Sto lat, sto Niech żyje E-moll nam. A-dur siedem. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje. D. W dalszym ciągu D. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje. I tu jest trudny moment, bo to jest akord Fis. Można go zagrać tak samo jak, tak samo jak G, tylko cofnięty tutaj. Przy czym wtedy czwartą strunę nie gramy w ogóle na niej. A jeżeli chcemy zrobić Fis siedem, to jeszcze zabieram serdeczny palec. Czyli jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Wchodzi G, A. Niech żyje D nam. Dla ścisłości, gdyby chcieć zagrać ten Fis siedem na wszystkich strunach, trzeba by było palec położyć jeszcze w tym miejscu. Palce na strunach byłyby na progach pierwszym, zerowym, pierwszym, trzecim. Może jeszcze jakieś dwie inne tonacje. Na przykład, co by było, gdybyśmy zaczęli od F? I może jakieś inne bicie. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje. G-moll. Mm. Teraz będzie C siedem. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje. F nam. F. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje. To jest A-dur siedem. Nam. To jest B. Później C. Niech żyje F nam. I jako ostatnią pokażę tą piosenkę graną od G. Może jakieś takie arpeggio tym razem. Od G. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje. A-moll. Nam. D dur siedem. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje. G. Nam. Ciągniemy dalej G. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech... Uwaga, to będzie H dur siedem. Żyje, żyje nam. Powtórzę ten moment. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. D.
Niech żyje G nam. Oczywiście każdy z pokazanych tutaj zestawów chwytów można zagrać za pomocą każdego z pokazanych tutaj sposobów bicia. Więc powodzenia, niech wasze umiejętności gry na ukulele przydają się, żeby świętować wszystko, co macie do świętowania. Wszystkiego dobrego, cześć!